Weź na rękę zawin sobie ten. Ale patrz na nich, na nich.
Nie zawinę będę.
No już, nie, spoko.
Dobra.
Ty się odczep, to moja kamera.
A my dajemy. Ona jest wodoodporna w razie czego, to spokojnie.
Ale nas nie nagrywaj, to ich tam nagraj.
Oni chcieli.
No to jak...
Już trochę tam Marka z panią Anetą. Musimy ich dogonić.
Uśmiechnijcie się.
Grzesiek, niedługo jak będziemy ich mijali z i patrz, zrobili nam miejsce. Na płyciznę nas wepchną. Wiem, oni są sprytni.
No, zakłócili nam.
Na razie płyniemy za nimi.
A już byliśmy tak blisko nich, to Rafał nas wypierdala.
<laughs> Niepotrzebnie chciał tą kamerę.
Marek, już możecie spłynąć na lewą.
Odwróćcie się na chwilę, stop, bo was nagrywam.
Bo my już mamy kierunkowskaz włączony.
Możecie już na lewą spłynąć, bo już się rozpędziliśmy tak, że tak Mara daje cały czas.
Niestety.
Taka walka daje.
Patrz, jak się zapięli tam, czy nie chcą nam dać się minąć.
No.
Marek, bo torpedę wyślemy, ostrzeżenie. <laughs> Poddajcie się.
Namierzeni.
Jedą zaraz do twarzy.
No. Tak, czekaj, to no widać przecież. Trzeba za nimi. Spoko, w takim tempie nie ma bata, żeby ich zaraz nie macnąć.
Wezmę to odczepię, bo to i tak się odwiązało.
Zawie.
A kurwa, się zawsze wziąłeś?
Zaraz.
Nie odpuści.
No. To za metę wszystko, bo ona chciała być pierwsza. A puchar prezesa i tak do nas trafi.
To baby.
Regulamin zmienimy znowu. Za drugie miejsce teraz już. Nie, po centymetrze doganiamy, spokojnie.
A, szarpną ze 3 razy, mieli.
Chyba już było.
Prawie jak ci na olimpiadzie.
Wyłączył sobie nagrywanie. Dobra, na razie wystarczy ten.